Cześć, nazywam się Sabina. A szerzej jestem znana jako Sama Przez Świat. Jak sama nazwa wskazuje, podróżuję solo po świecie. Tak na dobrą sprawę zaczęłam podróżować, żeby uciec od pracy. Pracowałam na wysokim stanowisku w wielkiej korpo. Potrzebowałam czasu dla samej siebie. Pracowałam z milionem po prostu ludzi. Po prostu uciekałam od miasta, od wielkiego miasta, mieszkałam w Londynie. W kilku wyjazdach ja już wiedziałam, że złapałam bakcyla i moje życie się totalnie zmieniło, pomimo tego, że miałam wymarzoną pracę. W podróży przede wszystkim liczy się wygoda. Często zupełnie nie wiem, ja nie planuję podróży, więc często ląduję w jakichś dziwnych miejscach, śpię w ciuchach gdzieś w autobusie. Tutaj sprawdza się tak klasyczna katana i po prostu jeansy i zwykły podkoszulek. Od praktycznie samego początku, co się chyba zaczęło w górach, zaczęłam kolekcjonować naszywki. Przypominają mi po prostu o miejscach, o ludziach, o doświadczeniach, które były ze mną. Praktycznie każda ma swoją historię. Tu jest Kilimandżaro, tutaj właśnie mój pobyt w Nepalu. Kurtka jeansowa w ogóle jest czymś takim ponadczasowym, jest taką ponadczasową klasyką. Gdy jestem w Azji, w Afryce, w Ameryce, wyglądam jak jeden z nich. I też po prostu pasuje do wszystkiego, więc nie zajmuje mi za dużo miejsca i mogę z nią komponować dużo rzeczy. I do tego zakładam tenisówki, które wiecznie są po prostu umorusane. Jak jestem na końcu świata, to w sumie mało rzeczy ma znaczenie i to uczucie, kiedy po prostu budzisz się na plaży w Nowej Zelandii, gdzie zaparkowałeś wczoraj wieczorem campervana i po prostu tylko otwierasz klapę, narzucasz katanę. To jakby to nie trzeba dużo tłumaczyć, to trzeba przeżyć. Te wieloletnie podróżowanie to uzmysłowiło mi, że ja nie potrzebuję w życiu wiele. To są te miejsca, ludzie, wiatr we włosach, wolność i potem okazuje się, że te małe rzeczy tak na dobrą sprawę to są wielkie rzeczy, które mają znaczenie.